Zadanie dwunaste, matura podstawowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Funkcja kwadratowa f określona wzorem f od x równa się minus dwa x plus jeden razy x minus trzy jest malejąca w przedziale. W tego typu zadaniach musimy sobie wyznaczyć x. Możemy zrobić sobie tutaj i tutaj. X plus jeden i przyrównujemy sobie do zera. I możemy sobie od razu wyznaczyć x. X równa się minus jeden. Przy zmianie stron zmieniamy znak. X minus trzy, nasz drugi x równy jest zero, czyli x równa się trzy. Możemy sobie zaznaczyć to nasze punkty. Minus jeden, jeden, dwa i trzy. Tutaj mamy naszą trójeczkę. Jeśli nasz współczynnik kierunkowy jest ujemny, tutaj mamy nasz współczynnik kierunkowy, nasza funkcja będzie miała taką postać. Jeśli jest dodatni, to nasza funkcja miałaby taką postać. E, następnym e, punktem, jaki musimy się zająć, jest punkt P, czyli środek naszego przedziału. E, punkt P możemy wyliczyć sobie, e, jest to średnia z tych dwóch punktów, czyli minus jeden plus trzy przez dwa to jest równe e, minus jeden plus trzy to jest dwa przez dwa, czyli jeden. Nasz punkt P będzie tutaj i to będzie punkt przecięcia, środek naszej funkcji. Następnym krokiem, jaki musimy wykonać, jest określenie, w jakim przedziale nasza funkcja jest malejąca. Jak widzimy tutaj, nasza funkcja rośnie aż do punktu P. Natomiast od punktu P dalej nasza funkcja maleje. Więc nasza funkcja jest malejąca od punktu jeden do punktu do nieskończoności, bo tak naprawdę nie wiemy, gdzie ta funkcja się kończy. Jedynka jest zamknięta, bo jedynka również należy, nieskończoność jest zawsze otwarta. Prawidłowa odpowiedź to A.